Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego, Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam pewny mechanizm zapraszania do współpracy przez Pana Boga każdego człowieka. Jezus pociąga innych sobą samym lub swoim słowem. To Pan Bóg wyciąga rękę do każdego z nas i do nas kieruje te słowa: pójdź za mną. Chociaż często, kiedy myślimy czy słyszymy ten fragment dzisiejszej Ewangelii, to mamy tutaj na myśli przede wszystkim tych, którzy poświęcili swoje życie Panu Bogu w kapłaństwie czy życie zakonnym. Ale te słowa pójdź za mną Pan Bóg kieruje do każdego z nas, bo każdego z nas od momentu Chrztu Świętego wzywa do współpracy, a tą współpracą, ta współpraca nazywa się wiara. Skoro podjęliśmy już tę rękę Pana Boga i dzisiaj tutaj jesteśmy i słyszymy Jego głos, to zastanówmy się, drodzy bracia i siostry, przez chwilę, w jaki sposób tej Bożej drogi się trzymać. Ważnym elementem życia duchowego każdego z nas jest modlitwa. Problem z nią polega na tym, że wielu ludzi, modląc się, nie słucha Pana Boga. Można wypowiadać wiele słów, czynić to nawet bardzo gorliwie, ale można Pana Boga zagadać, nie dać Mu chwili, aby On przemówił do nas.
Tymczasem przecież istotą naszej modlitwy jest rozmowa z Panem Bogiem, a rozmowa polega przede wszystkim na słuchaniu siebie i mówieniu do siebie. W jaki więc sposób w modlitwie możemy usłyszeć Pana Boga? Chciałbym dzisiaj, przeżywając tą niedzielę biblijną, każdego z Was zachęcić do odkrycia na nowo lektury Pisma Świętego, którą z pewnością prawie wszyscy, jak nie wszyscy, mamy w naszych domach. A ta metoda czytania Pisma Świętego składa się z trzech takich prostych słów, z trzech prostych etapów. Pierwsze to czytanie, drugie zapamiętywanie i trzecie mówienie. W jaki sposób to praktycznie uczynić? Znajdź w ciągu dnia chwilę czasu, by wziąć do ręki Słowo Boże i rozpocznij pierwszy etap. Pierwsze słowo to czytaj. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to proponuję Ci, byś zaczął czytać Pismo Święte od Ewangelii. Może to być Ewangelia Mateusza, Marka czy Łukasza. Zacznij powoli czytać Pismo Święte. Ten tekst, który jest tekstem natchnionym przez Pana Boga, w którym to On mówi do ciebie. I czytaj go, obserwując swoje wewnętrzne poruszenia. Może w tym krótkim fragmencie przeczytanego Słowa Bożego Pan Bóg w jakiś konkretny sposób ciebie dotknie. Może w tym tekście znajdziesz jakieś jedno słowo, które jest słowem kluczem. Może znajdziesz jedno zdanie, które cię jakoś zaciekawi, poruszy, które spowoduje, że zaczniesz inaczej patrzeć na swoje życie, a może nawet cię w jakiś sposób zbulwersuje. Ale z tego całego fragmentu weź to jedno zdanie. I czytając, nie patrz na zegarek, tylko na swoje poruszenia. Jeśli masz już werset lub słowo, które szczególnie zwróciło Twoją uwagę, to wtedy przejdź do następnego etapu. Wyraża się ono w słowie powtarzaj. Powtarzaj nieustannie ten tekst, który Cię dotknął. To jedno konkretne zdanie. Powtarzaj raz, dwa, powtarzaj go pięć razy, aż w pewnym momencie będziesz już go powtarzał z pamięci.
Po co? Po to, by to słowo, które cię dotknęło, mogło z tobą przebywać. Byś mógł je przetrawić, by to słowo było w tobie. I nie martw się, jeśli czegoś nie będziesz rozumiał. Może właśnie w tym danym momencie Pan Bóg tak cię dotknie, że dostaniesz głębsze zrozumienie, może umocnienie wierze, może nawrócenie. Może to będzie właśnie ten moment w twoim życiu, kiedy popatrzysz na to swoje życie dzięki lekturze Słowa Bożego całkiem inaczej niż do tej pory. Nasycony tym Słowem przejdź do trzeciego etapu, który zamyka się słowie mów. Albo na głos, albo szeptem. Mów do Pana Boga. Módl się słowami Pisma Świętego. Czasami będzie taka sytuacja, że nic nie będziesz w stanie powiedzieć. Albo powiesz jedno słowo. Dziękuję, proszę, przepraszam. A czasami może być tak, że ta modlitwa sama popłynie z ciebie. Powiedz Panu Bogu to, co chcesz Mu powiedzieć. Nie wstydź się. I na tym zakończ cały cykl. Mamy tą prostą metodę czytania i rozważania Pisma Świętego zawartą w trzech słowach. Czytaj, powtarzaj, mów. Dzięki tej metodzie po pierwsze słuchasz Słowa Bożego. Po drugie przebywasz w obecności samego Boga. Następnie modlisz się Jego Słowem. I co daj, Panie Boże, to Słowo oby przynosiło owoc w Twoim życiu, oby wyrażało się w konkretnych uczynkach. Drodzy bracia i siostry, z przeprowadzonego w dwa tysiące osiemnastym roku badania Instytut, Instytutu Opinii Społecznej na temat praktyk religijnych wynika, że najwięcej katolików w Polsce te praktyki wyraża przez udział w niedzielnej mszy świętej, choć te procenty z roku na rok spadają. I nie mówię teraz o tym czasie pandemii koronawirusa. Również wielu z nas praktykuje codzienną osobistą modlitwę. Natomiast dziewiętnaście procent Polaków, katolików w Polsce przynajmniej raz w roku czyta Pismo Święte, a niespełna trzy i pół procent czyta je każdego dnia.
Wśród najczęściej czytanych są Ewangelie i listy Pawłowe. Święty Hieronim powiedział kiedyś tak: nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Pójście za Chrystusem wymaga od każdego z nas nieustannego wsłuchiwania się w Słowo Boże. Dlatego powtarzając za dzisiejszym psalmistą, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Starajmy się, by Księga Pisma Świętego była naszą podstawową księgą, by dla każdego z nas była to księga życia, którą czytając będziemy przemieniać nasze życie. Ktoś powie, proszę księdza, a musimy, a po co, a dlaczego? Może czekać założonymi rękoma. Mówię każdej i każdemu z was, tak musimy, tak potrzeba, byśmy to Słowo Boże uczynili również swoim słowem. Bo kto, jak nie my? I kiedy, jeśli nie teraz? Amen.